Dobrze, wystartowaliście z kampanią do Europarlamentu z hasłem Chcemy żyć na naszych zasadach, chociaż, chociaż słyszę, że wasi kandydaci będą się...
Chcemy żyć normalnie.
No właśnie, tak, z takim hashtagiem będą się posługiwać, że chcemy żyć normalnie. Co to znaczy, że, że chcecie żyć normalnie?
To znaczy, że nie zgadzamy się na głupie polityki unijne, w której eurokraci wymyślili sobie, że będą regulować wszystko, co się da, bez podstawy traktatowej. Na przykład jak mamy ogrzewać dom, albo czy mamy jeździć elektrykiem, czy autem spalinowym, albo skąd mamy wziąć prąd i ile za niego zapłacić.
No ale chodzi o ochronę klimatu, słyszał pan zapewne.
No tak, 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 słyszałem.
O, widzę, że pan jest sceptyczny bardzo, jeśli chodzi o...
Bardzo.
Ale dlaczego?
Dlatego, że nie widzę wpływu Unii Europejskiej na klimat. Proszę uwierzyć, Unia Europejska rozwija swoją politykę klimatyczną od dwudziestu lat i klimat się nie zmienił od tej polityki. Natomiast zmieniają się warunki prowadzenia biznesu w Unii i powodujemy to, że przemysł ucieka poza Unię.
No dobrze, tylko co może...
I to jest niekorzystne nie tylko dla nas, to jest niekorzystne nawet dla planety. Z punktu widzenia tej całej filozofii handlu emisjami.
Tylko co z tego... Tylko, że, tylko, że bądźmy, tylko bądźmy realistami. No, y, y, będziecie w takiej grupie, która niewiele znaczy w Parlamencie Europejskim. No to co możecie tam wywalczyć? Co możecie tam zrobić, y, idąc z takimi hasłami?
No nie oceniajmy przed wyborami. Pani już wie, w której grupie będziemy.
No dobrze.
Może przyłączymy się do, nie wiem, chadeków albo socjalistów i będziemy w najbardziej wpływowej grupie, która realizuje najgłupszą politykę na planecie, prawda?
Okej, dobrze. Do A P P. Tak, na pewno. Aha, oczywiście, <laughs> tak. Już widzę, już widzę. Tak, oczywiście. To na ile mandatów liczycie i z, z których okręgów?
Liczymy na wiele mandatów. <laughs> Nie będę mówił dokładnie na ile, no ale okej, powiem tak.
Ale nie wiem, osiem, siedem.
Wolałbym, żeby to było dziesięć niż trzy. Jeżeli przekroczymy próg wyborczy bardzo nieznacznie, ledwie ponad pięć procent, to będzie dwa trzy mandaty. Jeżeli nasz wynik poprawimy, typu zamiast zrobić siedem procent, będzie to na przykład dziesięć albo więcej, to możemy iść w kierunku dziesięciu mandatów, a nawet więcej.
Ale w, z których okręgów macie szansę na to, żeby dostać te mandaty?
Ordynacja jest napisana w taki sposób, że im więcej ludzi w danym okręgu zagłosuje, tym yy, większa szansa na mandat, a więcej ludzi głosuje w okręgach, w których dużo ludzi mieszka. W związku z czym te naj, najludniejsze okręgi wyborcze biorą mandaty w pierwszej kolejności.
Warszawa na przykład.
Na przykład Warszawa, ale to jest także okręg małopolsko-świętokrzyski. To są okręgi, które są albo na najludniejszych województwach. Najludniejszym województwem w Polsce jest województwo śląskie. Jest kilka razy, jest tak duże jak kilka innych województw razem wziętych.
No, czyli rozumiem, że Katowice.
Um, Bo zdaje się, że tam mieszka kilka milionów ludzi, a mamy województwa po milion, tak? Ma, malutkie województwa, jak moje macierzyste województwo lubuskie na przykład. Więc, więc tak, śląskie województwo jest, okręg wyborczy jest duży, małopolsko-świętokrzyskie jest duży, warszawsko-podwarszawski jest duży, ale też wcale inne nie są jakieś szczególnie malutkie, więc tak naprawdę od tego, ile osób gdzie pójdzie głosować, zależy.
Czyli stamtąd liczycie, że będą... Czyli, pod, czyli podsumowując, liczycie między trzy a dziesięć. Tak mniej więcej. Oczywiście wersja, wersja, wersja maksimum to jest dziesięć, a wersja minimum to jest trzy.
To, to jest bardzo bezpieczna, bardzo bezpieczny szacunek.
A ile jest kobiet na listę Konfederacji tym razem?
Yy, Pani redaktor, tyle, co parytet wymaga.
Czyli?
No tam wymaga, zdaje się, minimum czterdzieści procent, jeśli się nie mylę, czy trzydzieści pięć procent, jeżeli się nie mylę.
Jest czterdzieści procent, tak?
trzydzieści pięć procent przy dziesięciu osobach na listę, bo dziesięć osób na listę każdą można dać w trzynastu okręgach, to oznacza cztery osoby na dziesięć w każdym okręgu wyborczym. Więc trzynaście razy cztery. Taki rachunek trzeba przeprowadzić i tyle kobiet wystawimy.
A czemu nie było Grzegorza Brauna podczas startu kampanii do Europarlamentu?
Wydaje mi się, że miał jakieś inne obowiązki.
I to jest, rozumiem, kompletny przypadek, tak?
Nie, to nie jest przypadek. Natomiast była reprezentowana partia Grzegorza Brauna. Przemawiał w kolejnym, że tak powiem, błyskotliwym przemówieniu przemawiał kandydat ze Śląska Roman Fritz.
Bo jest pytanie od słuchacza. Załóżmy, że Grzegorz Braun odejdzie po eurowyborach. I kim go zastąpicie, żeby utrzymać przy sobie elektorat Brauna, który zdaje się jest liczniejszy niż elektorat Ruchu Narodowego?
Nie zakładajmy, że ktokolwiek od Konfederacji odejdzie, zakładajmy, że dołączą do nas kolejne środowiska, prowadzimy rozmowy, mam nadzieję, że skończą się w najbliższych dniach sukcesem o dołączeniu jeszcze na eurowybory przez kolejne środowiska do nas. To po pierwsze. Po drugie, ja nie wiem, kto ma większy elektorat i gdybyśmy się dzielili, w ogóle nie chciałbym wchodzić w takie rozważania, natomiast moim zdaniem nie ma nic oczywistego w tym, kto ma więcej wyborców, kto ma mniej. Każdemu, komu się wydaje, że może odciąć, od, odpiąć swój wagonik od Konfederacji i na tym coś zyskać, to się moim zdaniem może surowo rozczarować i srogo przejechać. Przestrzegam przed takim myśleniem. Nie potrzebujemy rozbicia na prawicy, tylko zjednoczonej prawicy, jeśli mogę tak powiedzieć, ale tej prawdziwej, ideowej, a nie w sensie, że tam pod komendę Jarosława Kaczyńskiego.
Łukasz pyta, kto będzie numerem jeden Konfederacji w wyborach do Parlamentu Europejskiego w okręgu trzynastym, czyli zachodniopomorskie i lubuskie, zresztą pana dotyczy również. W większości okręgów podaliście kandydatów, a w tym okręgu jednak nie. Dlaczego?
Nie wiem, czy już w większości podaliśmy kandydatów. W części, a w części, w części jeszcze trwają rozmowy i dlatego nie podaliśmy.
No ja tylko zarejestrowałam, że warszawska lista.
W części już rozmowy są zakończone, ale przygotowujemy debiut tych kandydatów, którzy będą tam kandydować. Więc bardzo proszę o jeszcze kilka dni cierpliwości.
Ale listy są w wszystkich okręgach, rozumiem, tak?
I są w trakcie układania. W niektórych są już ułożone, w niektórych są ostatnie konsultacje, gdzieniegdzie trwają rozmowy.
Ale to co, nie ma chętnych?
Nie, czasem jest nadmiar, pani redaktor. Jak na przykład mamy nie tylko weryfikacja, ale też kalkulacja co do tego, co jest dla nas najbardziej korzystne.
A, i następuje weryfikacja.
Proszę wyobrazić sobie, że na przykład jeden okręg obejmuje dwa województwa. To jest przypadek województwa lubuskiego i zachodniopomorskiego. I mamy w każdym, w Konfederacji mamy trzy partie na każde województwo, więc oznacza to, że możemy mieć samych liderów rangi wojewódzkiej sześciu. A na przykład y, y, mogą być postaci z zewnątrz, które chcemy zaprosić, które mogą sprawić.
A pan miał też startować, tak się mówiło.